Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek serii przetestowanych przeze mnie kosmetyków, a mianowicie chodzi o nową miarkę, o nową markę, którą przetestowałam. E, mam z tej marki trzy pełnowartościowe kosmetyki i miałam okazję przetestować e, kilka próbek kremów, albo nawet kilkanaście. E, I powiem szczerze, że wśród nich znalazłam bardzo fajne kosmetyki, można powiedzieć prawdziwe perełki. I jeżeli chodzi o markę, to jest to marka m'onduniq. Jeżeli źle wymawiam, to bardzo Was przepraszam, natomiast to jest taka oto marka. I tutaj akurat mamy tonizującą mgiełkę, odświeżającą i rozjaśniającą z witaminą C. Jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia, to trochę chemiczny zapach, ale nie drażniący aż tak bardzo, czyli to nie jest taki mega przyjemny zapach takich fajnych kosmetyków, tylko po prostu taki typowo, jakbym powiedziała, salonowy. Um, tak, ale taki troszeczkę chemiczny. Przezroczysta, wodnista konsystencja nadaje świeżość i lekkość, realnie rozjaśnia plamy pigmentacyjne na twarzy i serdecznie polecam. Ja tutaj od jakiegoś czasu zauważyłam, że tu mi się robiła taka ciemna plama i to właśnie była taka plama pigmentacyjna. Latem jeszcze gdzieś tam na policzku mi wychodziła tu i tu, wychodziły dodatkowe i dzięki tej właśnie mgiełce, którą czasem brałam sobie, psikałam na całą twarz, a częściej tak naprawdę na wacik i przecierałam twarz, spowodowało to, że ta plama po prostu zniknęła. Także jeżeli chodzi o ten produkt z witaminą C jako odświeżenie, jako taki tonik do twarzy, super, naprawdę serdecznie polecam. Dajcie znać, jeżeli też ją stosowaliście i też Wam przypadła do gustu, bo dla mnie naprawdę realnie dała super efekty. Serdecznie polecam. Kolejny kosmetyk to żel botaniczny do mycia ciała z ekstraktami z siedmiu e, ziół. Taki oto. E, rześki, kojący, ziołowy zapach, dobrze myje, ale mało się pieni, powiem szczerze. Gęstawa, przezroczysta konsystencja. E, jeżeli chodzi o zapach, no to właśnie taki ziołowy i dość wydajne. Nie urzekł mnie jakoś mega super ten produkt. Miałam dwie buteleczki tego oto kosmetyku. E, już obie są puste. E, powiem szczerze, że większość zużyłam jako mydło do rąk, e, mimo że, tak jak wspomniałam, nie pieniło się aż tak bardzo. Natomiast e, zapach był właśnie taki ziołowy, lekki, orzeźwiający, więc przyjemnie się tym myło ręce. Natomiast e, jako żel do mycia ciała ja jednak wolę bardziej takie, wiecie, rześkie zapachy albo takie ekskluzywne, fajne, kwiatowe, owocowe. Natomiast jeżeli coś nie ma przyjemnego, miłego zapachu, to w kąpieli nie daje mi tej radości i e, już do tych kosmetyków nie wracam. I to jest właśnie jeden z nich. Nie jest najgorszy, natomiast jakby nie urzekł mnie e, sam w sobie, żeby mogła po niego sięgnąć po raz kolejny. E, Kolejny kosmetyk, który miałam w próbkach, to jest Rozjaśniający krem przeciw hiperpigmentacji z witaminą S P V, z witaminą C S P V trzydzieści. Z tej samej linii co ta właśnie mgiełka. Jeżeli chodzi o ten kremik, to gęsta biała konsystencja, lekki zapach, średnio się rozsmarowuje, on jest bardzo, bardzo gęsty, więc bardziej ja go stosowałam wieczorem niż rano, dlatego że nie nadawał się u mnie pod makijaż, taki dość słabo pod makijażem. Um, trochę rozjaśnił cerę, nie powiem, że nie, ale z niektórymi podkładami się właśnie ważył, więc mogłam go stosować albo tylko po prostu rano, kiedy nie nakładałam makijażu, albo wieczorem i ja wybrałam tą opcję wieczorem. Nie powiedziałabym, że daje wielkie wow i tak naprawdę z, z tej firmy przetestowałam wszystkie kremy, jakie były możliwe, bo wszystkie miałam je w próbkach i żaden nie urzekł mnie aż tak super, że zadziałał tak, wiecie, wow, e, nagle zobaczyłam nie wiadomo jakie zmiany. Miałam po kilka próbek z każdego rodzaju, więc już po niektórych kremach, które testowałam w moich odcinkach, po jednej próbce było widać naprawdę takie mega rozjaśnienie albo wygładzenie, natomiast w tych kremach tego nie było. Jeden z fajniejszych kremów, które oni tutaj mają, to był taki ze śluzem ślimaka, który był lekki, żelowy i przyjemny dla cery. I rzeczywiście po nim skóra była taka fajna, ale no szału te kremy na mnie nie zrobiły. I ostatni produkt, którym no zdecydowanie po tej mgiełce jestem zachwycona, to właśnie jagodowe masło ujędrniające do ciała. Piękny jagodowy zapach, naprawdę, ale to tak jagodowy, że wow, jak lody, aż chce się po prostu zjeść. Słuchajcie, on ma nawet taką konsystencję, no pachnie nieziemsko. Mi się kojarzy, nie wiem, czy jedliście lody Manhattan, te jagodowe, to one dosłownie tak pachną. Córka mi o tym powiedziała, bo ja mówię, coś mi przypomina ten zapach, a dawno tych lodów nie jadłam i okazuje się, że właśnie one tak pachną właśnie tym, czyli one, czyli tam ten, to masło pachnie dosłownie jak lody. Niesamowite. Gęsta fioletowa masa, jak widzieliście. Trzeba dobrze rozsmarować, bo jest naprawdę mega gęsta i zostawia takie białe smugi, więc trzeba mocno w ciało wsmarować sobie. Poskóra jest lekko lepka, ale po dłuższym stosowaniu wygładza, choć znowu słabo nawilża. Naprawdę wygładza, bo widać to wygładzenie. Jak ja stosowałam, jak widzicie, to już jest tak naprawdę resztka. No tak już jedna trzecia opakowania, można powiedzieć, została, ale ym, miałam wrażenie, że wysusza. Więc rano stosowałam nawilżający balsam, a wieczorem smarowałam się tym jagodowym ujędrniającym. E, dajcie znać, czy stosowaliście któryś z tych kosmetyków albo inne kosmetyki tej marki. Jak w ogóle zaopatrujecie się na tą markę, bo to nie jest dość znana marka. To jest bardziej taka marka salonowa. Oni mają tak naprawdę sprzęty do różnych zabiegów kosmetycznych. Dlatego jestem ciekawa, czy stosowaliście coś takiego u siebie w domu i jak Wam się spodobało. Dajcie znać w komentarzu. Do kolejnego odcinka. Pa!